Tak, kochanie. Biegam przecież. Kartofle możesz nastawić później. Co? Jak wrócę, to wyniosę.
Heniu, jak ty to wytrzymujesz?
Dużo biegam. Muszę mieć mocne serce.
Rozumiem. Tak, pamiętam. Nie zapomniałem. Żwirek i chleb.
Widzisz? A tobie co pomaga?
A mnie to ryba. I jem przekąskę. Tak, tak, szalik wziąłem. Zdrowie przede wszystkim, kochanie.